Czym jest skala Kardaszowa? Ponieważ często mówimy też Kardaszew, chociaż według wielu jest to określenie błędne i powinniśmy mówić skala Kardaszowa. A ta nazwa pochodzi od Nikołaja Siemionowicza Kardaszowa, który w latach 60. w czasie badania kwazaru CTA-102, oczywiście był to rosyjski astrofizyk, w czasie badania tego kwazara zaczął zastanawiać się, jak zaawansowane mogą być te pozaziemskie cywilizacje, jak mocno są one rozwinięte i stwierdził, że należy stworzyć taką skalę, według której będzie można te poziomy zaawansowania po prostu klasyfikować. I w ten sposób powstała skala Kardaszowa, czyli takie klasyfikowanie zaawansowania technicznego cywilizacji. Czyli jeszcze raz, Nikołaj Kardaszew, rok 1964 i stworzenie klasyfikacji Kardaszowa, ale z czasem oczywiście inni zaczęli, można powiedzieć, rozwijać tą skalę, na przykład dodając kolejne punkty. Ale zacznijmy od początku. I tutaj mamy trzy podstawowe typy cywilizacji, a raczej klasyfikacji ich rozwoju. Typ pierwszy jest to cywilizacja, która jest w stanie wykorzystać pełne zasoby energii dostępne na jednej planecie. Czyli już byłaby to cywilizacja, która mogłaby nad tą planetą w dużej części mieć kontrolę. Mogłaby na przykład kontrolować, wykorzystywać reakcje termojądrowe, mogłaby na przykład powstrzymywać czy też wywoływać trzęsienia ziemi i huragany. Taka cywilizacja mogłaby mieć już technologię i możliwości kolonizacji kosmosu, na przykład za pomocą sond von Neumanna, satelit Dysona Haropa. I ten poziom byłby już naprawdę wysoki, ponieważ musimy pamiętać, że my nawet nie zbliżyliśmy się do tego pierwszego typu. Według Carla Sagana jesteśmy na etapie 0,72. Tylko że to nie jest coś takiego, że jesteśmy w stanie wykorzystać te 72 setne energii z naszej planety. To jest wartość w skali logarytmicznej. Czyli jesteśmy w stanie wykorzystać 16 setnych procenta całkowitej energii, jaka dostępna jest na Ziemi. Oczywiście są to szacunki, tylko że pokazują nam skalę, jak daleko jesteśmy nawet od tego pierwszego typu tych cywilizacji. Pamiętajmy, że tu nie chodzi tylko o to, jaką ilość energii jesteśmy w stanie wyprodukować Tu chodzi również o to, że z tym typem pierwszym wiążą się technologie, rozwiązania, które jeszcze wybiegają daleko przed nas. Ale to jest dopiero typ pierwszy. Jednak znany wielu osobom Michio Kaku, on stworzył dodatkowy typ, jeśli chodzi o określanie poziomu tych cywilizacji, czyli typ zerowy, który właśnie ma za zadanie określić miejsce, w którym jesteśmy. Czyli już jesteśmy w stanie wykorzystywać zasoby naszej planety, ale nie jesteśmy w stanie jej kontrolować, w znaczeniu kontrolować naszej planety. Przejdźmy do typu drugiego, a jest to cywilizacja, która jest w stanie wykorzystać całą energię emitowaną przez gwiazdę centralną. Czyli na przykład cywilizacja, odnosząc to do nas, która byłaby w stanie wykorzystywać całą energię, którą produkuje Słońce. Tutaj już ten poziom mógłby odpowiadać poziomowi cywilizacji, która byłaby w stanie produkować, tworzyć pierścienie Nivena, sfery Dysona, czy też już odbywać podróże międzygwiezdne. Byłaby to już cywilizacja zdolna do tego typu rzeczy. Jeśli chodzi o wspomnianego Michio Kaku, on stwierdził, że osiągniemy typ drugi w roku 2800. Może, chociaż według mnie jest to wątpliwe, fajnie by było. Następnie mamy typ trzeci, czyli już cywilizacja zdolna do wykorzystywania zasobów energii całej galaktyki. Więc tutaj ten skok pomiędzy dwójką i trójką jest gigantyczny. No pomiędzy jedynką i dwójką również. Taka cywilizacja już z założenia powinna władać całą galaktyką. Mogłaby czerpać energię z miliardów gwiazd, z czarnych dziur, z gwiazd neutronowych i według znowu Michio Kaku my będziemy na tym etapie za około 100 tysięcy lat. To jest poziom niesamowicie wysoki. To już nie jest kwestia panowania nad swoim układem słonecznym, tylko nad całą galaktyką. Miliardy gwiazd, planet, czarne dziury, gwiazdy przeróżnych typów. Coś niewyobrażalnego, coś, co można powiedzieć nawet nie mieści się w tych często przez nas, no przynajmniej przeze mnie, czytanych, oglądanych różnych formach science fiction. To już jest ten poziom. My najczęściej zatrzymujemy się na typie drugim. Ale oczywiście Należy pamiętać, że inni zaczęli wprowadzać również inne typy. Isaac Asimov wprowadził typ czwarty i piąty, a jeśli przyjmiemy, że mogą istnieć wieloświaty, są również typy szósty i siódmy. To już coś, co daleko wybiega poza te, można powiedzieć, oceny cywilizacji według Kardaszowa, no ale to już jest naprawdę wysoki poziom. I tutaj typ czwarty to już jest cywilizacja, która byłaby zdolna do wykorzystywania energii dostępnej w swojej supergromadzie. Już mowa o nie jednej galaktyce, tylko o tysiącach galaktyk. Tylko już o tysiącach galaktyk. Coś już niewiarygodnego. Tutaj wystarczy przyjąć same odległości. Odległości, jakie występują nie tylko te dziesiątki tysięcy lat świetlnych wewnątrz galaktyki, tylko że tutaj już mamy odległości wielokrotnie większe. Typ piąty to już jest cywilizacja zdolna do wykorzystywania energii z całego dostępnego wszechświata. No to już jest coś naprawdę niewyobrażalnego. Gdy mowa o tych możliwościach, gdy mamy wiele światów, to mamy typ szósty, czyli cywilizacja zdolna, co oczywiste, do wykorzystywania energii z kilku, z wielu wszechświatów. To już cywilizacja, która miałaby możliwość zmieniania praw fizyki w tych wszechświatach równoległych, mogłaby się pomiędzy nimi przemieszczać. To już jest w ogóle coś niesamowitego, oderwanego od rzeczywistości. No a ostatnim typem jest tak zwana cywilizacja boska, czyli typ siódmy. Cywilizacja, która by była w stanie stworzyć wszechświat. Jeden albo wiele wszechświatów. Byłaby w stanie kreować wszechświaty. Czyli tu już potrzebna jest nieskończona ilość energii i tutaj ograniczeniem jest ilość tych stworzonych wszechświatów oraz ich rozmiar. To już jest poziom w ogóle, można powiedzieć, odrealniony, jeśli można powiedzieć coś o naszym wszechświecie. Tutaj, kiedy porównamy tą produkcję energii do skali Kardaszowa, to możemy stwierdzić, że byliśmy w 1900 roku na poziomie 0,58. Obecnie jesteśmy właśnie na tym 0,725 tysięcznych. Na tym poziomie 0,72 byliśmy w około 2010 roku, a za kilka lat wskoczymy już na poziom 0,73. Tylko że nadal są to części procenta energii, jaką może niejako zapewnić nam nasza planeta. Tutaj ograniczeniem jest oczywiście nasz rozwój technologiczny. Tutaj ograniczeniem jest to, że jednak nasza technologia, nasz rozwój cywilizacji jest bardzo, bardzo ograniczony. Ale nie przedłużajmy, może w przyszłości też o tym porozmawiamy. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.